Witaj w medytacji, która ma na celu wzmocnienie Twojej motywacji i sił wewnętrznych. Pozwól sobie na chwilę, aby oderwać się od codziennych trosk i zmartwień. Znajdź spokojne miejsce, w którym możesz usiąść lub położyć się w wygodnej pozycji. Upewnij się, że nic nie będzie Cię rozpraszać przez następne kilka minut. Zamknij oczy i weź głęboki oddech, a następnie powoli wypuść powietrze. Pozwól sobie na pełen relaks, aby w pełni skorzystać z tego momentu. Masz w sobie nieskończony potencjał i siłę. Kontynuuj głębokie oddychanie. Z każdym oddechem pozwól sobie na coraz głębszy relaks. Skup się na rytmie swojego oddechu. Poczuj, jak z każdym wdechem napływa do ciebie spokój, a z każdym wydechem opuszcza cię wszelkie napięcie. Poczuj, jak twoje ciało staje się coraz bardziej rozluźnione i zrelaksowane. Oddychaj. Wyobraź sobie, że jesteś w pięknym miejscu, które daje ci poczucie bezpieczeństwa i spokoju. Może to być las, plaża, góry albo inne miejsce, które kojarzy ci się z harmonią. Poczuj, jak ziemia pod twoimi stopami daje ci wsparcie i stabilność. Wyobraź sobie, że z ziemi do twojego ciała płynie energia, która wypełnia cię siłą i mocą. Poczuj, jak ta energia przepływa przez całe twoje ciało, wypełniając każdą twoją komórkę witalnością i siłą. Oddychaj głęboko. Skup się teraz na swoim wnętrzu. Pomyśl o swoim najgłębszym marzeniu albo celu, który chcesz osiągnąć. Zobacz wyraźnie sytuację, w której twój cel jest już zrealizowany. Zobacz oczami wyobraźni tą piękną scenę. Zobacz kolory, kształty, poczuj zapachy, temperaturę. Użyj wszystkich swoich zmysłów. Poczuj ogromną radość i satysfakcję, które towarzyszą twojemu sukcesowi.
Zatrzymaj się w tym uczuciu i pozwól, żeby ta radość wypełniła całe Twoje ciało. Poczuj, jak ta radość dodaje Ci energii i motywacji do dalszych działań. Oddychaj głęboko. Powtórz w myślach lub na głos. Czuję ogromną siłę i motywację. Mam w sobie moc, aby osiągnąć moje cele. Każdego dnia czuję więcej siły i motywacji. Poczuj, jak Twoja pewność siebie rośnie. Poczuj, jak te słowa i uczucia wnikają głęboko w Twoją podświadomość, wzmacniając Twoje przekonanie o Twoich własnych ogromnych możliwościach. Teraz wyobraź sobie, że Twoje ciało otacza jasne, ciepłe światło. To światło symbolizuje Twoją wewnętrzną siłę i motywację. Poczuj, jak to światło wypełnia Cię od środka, dając Ci poczucie pewności siebie i determinacji. Wyobraź sobie, że to światło rośnie i rozprzestrzenia się, tworząc wokół Ciebie aurę, która chroni Cię i wspiera w realizacji Twoich celów. Oddychaj głęboko. Zanurz się w swojej sile. Powoli zacznij wracać do świadomości swojego ciała i otoczenia. Poczuj, jak Twoje ciało spoczywa na podłożu. Usłysz dźwięki wokół siebie. Weź jeszcze kilka głębokich oddechów. Poczuj, jak powietrze wypełnia Twoje płuca. Kiedy poczujesz, że to dobry moment, otwórz oczy i wróć do tej chwili tu i teraz, czując ogromną siłę i bezkresną motywację. Podziękuj sobie za tą wyjątkową chwilę. Ja również dziękuję Ci za Twój czas. Pamiętaj, że moc i motywacja są zawsze w Tobie, na wyciągnięcie ręki, zawsze gotowe, aby z nich skorzystać. Wracaj do tej medytacji, kiedy tylko potrzebujesz wzmocnienia i przypomnienia o swojej ogromnej sile. Niech każdy dzień przynosi Ci świadomość Twojej siły i motywacji, które ciągle otaczają Cię i wypełniają każdą Twoją chwilę.
Kochaj swoje życie, świętuj każdy moment i ciesz się obfitością, która jest i zawsze była Twoja.